Cześć, witajcie. Jest z nami dzisiaj Michał.
Witam.
Zaczynamy dzisiaj nową serię urbexów, czyli eksploracji miejsc opuszczonych, nieznanych i zapomnianych. Zajęcie fajne, trochę niebezpieczne, ale mocno wciągające. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Dzisiaj na początek wybraliśmy miejsce łatwe, bo to, że się tak wyrażę, nasz pierwszy raz. Więc jesteśmy na osiedlu, w jednym z warszawskich osiedli. Jesteśmy w mieście stołecznym Warszawa, w stolicy naszego kraju. Słuchajcie, osiedle z ciekawą historią, bo osiedle wybudowane dla marginesu społecznego. Co to miało znaczyć? Otóż eksperyment taki sobie wymyśliło miasto, że wybudują osiedle zupełnie na uboczu, zupełnie z daleka od wszystkiego, dla ludzi z tak zwanego marginesu, z problemami alkoholowymi, narkotykowymi i tak dalej. Te mieszkania były rozdawane niemalże za darmo, albo za darmo. Powstały trzy bloki, które widzicie za nami. I właśnie tutaj sprowadził się cały element, nazwijmy to w ten sposób. Trzeba to tak nazwać, bo to osiedle miało i ma do dnia dzisiejszego bardzo, bardzo złą sławę. Eksperyment nie do końca się powiódł. Tutaj działy się straszne rzeczy, dantejskie sceny, potem zamontowano monitoring, który jeszcze jest widoczny na blokach. Niewiele to pomogło. Wpadli na pomysł, że zaczną tutaj się sprowadzać policjanci. W ogóle osiedle powstało w 94 roku.
W czwartym roku.
Tutaj też oddano mieszkania. Było lokali 211 lokali w tych trzech blokach, z czego pod koniec 2016 zasiedlonych było 145.
211. Tak, dokładnie.
Tyle rodzin tutaj mieszkało pod koniec 2016 roku, ale do rzeczy. Wymyślono, że dadzą mieszkania służbowe policjantom, myśląc, że dzięki temu no tutaj się trochę uspokoi, no bo policja zaprowadziła tu porządek. Oczywiście tak się nie stało. Policjanci sprowadzili się z całymi rodzinami. Było sporo reportaży na ten temat w telewizji. To była gehenna dla tych rodzin, dla matek z dziećmi. To było po prostu straszne, bo tutaj było wszystko. Alkohol, narkotyki, przemoc. No wszystko, wszystko najgorsze, co sobie można wyobrazić, zgromadzone <laughs> na jednym osiedlu w trzech blokach, w 140 paru lokalach. Także to nie pomogło, więc eksperyment się nie udał, bloki zaczęto wysiedlać, dawać mieszkania w innych miejscach. Ostatni lokatorzy wynieśli się stąd na przełomie 2019 i 2020 roku, czyli nie tak dawno, i od tamtej pory osiedle stoi puste. Nic się tutaj nie dzieje. Dowiedzieliśmy się z nieoficjalnych informacji, że jest projekt, aby te bloki posłużyły antyterrorystom do ćwiczeń ich działalności w odbijaniu zakładników, czy ogólnie w akcjach tak zwanych czarnych policjantów. Ale to są informacje nieoficjalne, aczkolwiek pomysł jest zacny, no bo budynki stoją i marnieją. Warto by je było do czegoś wykorzystać. Miejsce jest odludne, zupełnie odludne, więc nikomu tutaj nic by nie przeszkadzało. Taka ciekawostka, którą Michał wyczytał, przez 13 lat istnienia tego osiedla nie dojeżdżał tutaj żaden autobus. Nie było żadnego środka komunikacji publicznej.
Nie było, ludzie chodzili przez tory,
Dopiero ludzie chodzili przez tory na piechotę, było też sporo wypadków, bo skracali sobie drogę, co było bardzo niebezpieczne i kończyło się niejednokrotnie tragicznie. Dopiero po 13 latach istnienia osiedla miasto postanowiło przysłać tutaj jeden autobus i jeździła tutaj jedna linia co pół godziny?
który jeździł, który co półtorej godziny kursował autobus.
Co półtorej godziny.
Teraz do tej pory po dziś dzień kursuje autobus, ale tylko jest 5 kursów w ciągu dnia.
No, także tak to wygląda, a my idziemy się rozejrzeć i może uda nam się wejść do środka. Idziemy na razie po terenie, rozpoznajemy teren. Teren jest ładny, znaczy no ładny, no przy samych torach, no to trochę słabo do mieszkania.
Więc trochę słabo. Bliskość aresztu śledczego. Nie będę mówił jakiego. Akcja lokalizacja. Nie podajemy lokalizacji miejsc, ale myślę, że <laughs> wszyscy warszawiacy wiedzą, gdzie jesteśmy, bo sprawa tego osiedla była dosyć głośna w zeszłym roku i medialna. Ale zobaczcie, wygląda to tak, jak gdyby albo ktoś tu jeszcze mieszkał, albo dosłownie wyszedł wczoraj. Nie jest to zdewastowane, jak na razie. Boisko do koszykówki. Idziemy, Michał, na drugą stronę?
Idziemy. Gdzie boisko do koszykówki?
No tu, no, znaczy boisko. Kosz. <laughs> Boisko to może za dużo powiedziane. Wisi kosz. Także, tak jak wspominaliśmy, zaczęli wysiedlać to osiedle w 2019 roku. Ochrona. <laughs> A idziemy na przypał?
A co?
Nara. Zaczęli wysiedlać to osiedle w 2019 roku. Ostatni lokatorzy, z tego co Michał wyczytał, wynieśli się w 2020. Czyli nie tak dawno. I tak to na dzień dzisiejszy. Ten najgorzej wygląda. Ten tutaj. No zobacz, bo tu ma okna nie ma. Okien nie ma. W tych wszystkich są normalnie ten. Jakoś tak mi się wydaje, że najgorzej wygląda. Teren jest pilnowany przez ochronę. Myślę, że w celu uniknięcia bezdomnych, dlatego też, jak mówiłem wcześniej, te mieszkania są wszystkie zamurowane. Być może w tych zamkniętych klatkach nie są zamurowane mieszkania. Jedna klatka jest otwarta, mieszka w niej ochrona, więc może dlatego są tam te wejścia zamurowane.
Też tak podejrzewam.
Da się tu jakoś zajrzeć? Nie bardzo, nie?
Tam ochroniarz.
Nie bardzo się tu da zajrzeć. Tu nawet zabili płytami, żeby po daszku nie wchodzić, widzisz?
Mhm.
Widocznie próbowano przez ten daszek się dostawać do środka. Wisi kłódka zamknięte, a jak wiadomo, urbex to nie wandalizm, nie włamujemy się. Nie widzę, czy tam jest zamurowane, czy nie. Nie chcę się pokaleczyć.
Nie. Tu nie są zamurowane mieszkania, są nawet otwarte. To tylko zamurowane są w tej klatce, która nie jest na stałe zamknięta. Tutaj mieszkania są pootwierane, ale wejść się nie da. Nie ma takiej możliwości, jak widać na załączonym obrazku. Zrobiłeś fotę? Michał robi fotki, znajdą się potem... Udostępnisz mi te fotki, nie? To się znajdą na naszym Instagramie. Link w opisie filmu. Instagramem zajmuje się mój syn Kacper. Także wbijajcie. Będzie mu na pewno miło. Tu też, a tutaj też zamknięte. Okienko też zabite, więc nie ma szans.
Ogródek jakiś ktoś miał chyba.
Nie ma szans. Tu jest klub młodzieżowy. Co ty mówiłeś o tym klubie, Michał?
Tak.
Ale co mówiłeś o tym klubie?
Że tu w pewnym momencie przyjeżdżali artyści. Był projekt taki, że przyjeżdżali artyści i no...
Artyści.
Żeby tą młodzież stąd jakoś
A, żeby zająć czymś innym.
zająć czymś, tak, dokładnie.
Mhm. No dobra. To Michała premierowy odcinek, musicie mu wybaczyć. On <laughs> się wyrobi. On się wyrobi. Ale jest dobrym szperaczem informacji. Jest po prostu molem internetowym i wyszukuje takie rzeczy, których ja nie mogę wyszperać. Tu też wszystko zamknięte. Da się zajrzeć przez okienko? Nie bardzo. Niestety pozamykane. Tu już ktoś właził po tej antenie, bo widać, że jest wygięta tak, żeby na niej stanąć, widzisz? Ta antena, ale no... No dobra, idziemy poszukać wejścia do środka. Wchodzimy do środka. Wszystkie mieszkania są zamurowane, ale jedno mamy otwarte. Michał w środku. Wchodzimy. No cóż. Ale zobacz, o Michał, okna plastikowe. O, nawet działają. Rolety zostały w oknach. Słuchajcie, na podłodze gumoleum.
Ale tu ktoś sobie chyba chciał panele położyć.
Kuchnia. To chyba była tak, kuchnia. Wchodzimy do kuchni. Ale malutka. Bardzo malutka. Pozostałości. Ale bułki nawet są, ty. Tutaj to musi ktoś mieszkać na bezdomnym, bo są bułki. No nie mogą być stare, bo nie są spleśniałe. No twarde, ale widać, że ktoś tutaj chyba pomieszkuje.
No to raczej nie działa. Dobra, słuchajcie, resztki mebli. Ciuchy?
No.
Ciuchy.
Ketchup.
Ketchup. Zobaczymy jeszcze łazienkę. Światła potrzebuję. Nie wziąłem latarki. Przyświecimy telefonem. No cóż, widać, że to mieszkania nie w jakimś wysokim standardzie. Pokój z kuchnią tak naprawdę, ale pokój spory nawet. Na podłodze wykładziny płytki PCV, więc no na bogato nie było. No ale takie było założenie tego osiedla, jakby nie było. Możemy wyjrzeć sobie przez okno. Te alejki, po których chodziliśmy wcześniej. Ale zobaczcie, wszystkie mieszkania są pozamurowywane. <laughs> Michał, myślisz, że ktoś otworzy? <laughs> Myślę, że to dlatego, żeby bezdomni się tutaj nie pałętali. W ogóle wszystko jest szczelnie pozamykane. Nam się udało cudem wejść na jedną klatkę tylko. Idziemy do góry. Tutaj wszystko zamknięte. Skrzynka. Liczniki zdjęte. No prądu to tu raczej nie ma. Chociaż tam na dole coś grało. Tam chyba ochroniarz siedzi. Michał dzwoni do wszystkich mieszkań. <laughs>
Nie, robię właśnie tak światła nie ma na klatce.
Tu jest jeszcze jedno otwarte. Ale tutaj to już jest ruina. Normalnie aż strach wchodzić.
Ale drzwi ładne.
Ale drzwi, zobacz, są wyłamane.
I ładne.
Ktoś je wyłamywał, widać ewidentnie. Są wypaczone. Więc ktoś się tutaj po prostu włamał najzwyczajniej w świecie. No to widać, że to było siedlisko bezdomnych, koczujących. Kuchnia, o fuck. Straszny syf. A jest woda? Jak myślisz? Nie. Nie, nie ma. Nie ma wody. To jakaś lampa. Zdechłe ptaki na ziemi. Widocznie wpadły i nie mogły się wydostać. Ale syf. A to jest odkurzacz. To jest stary odkurzacz. Michał, możesz fotkę zrobić.
Tak zwana ta. Tak zwana...
Rakieta.
Nawet mikrofalówka?
Myśmy to nazywali, ta, mikrofalówka, no.
No tutaj jest strasznie. To mieszkanie, ale to w ogóle malutkie, to mniejsze niż to poprzednie, które widzieliśmy. Dużo mniejsze.
Gdzie te ptaki zdechłe?
No tu leżą na ziemi.
O fu.
No. Możemy sobie wyjrzeć na drugą stronę. Otworzy się? Otworzy.
Z którego roku kalendarz?
Chowam się, bo tam cieć się kręci.
Z którego roku kalendarz?
2019. Grudzień, no to w 19 się wyprowadzili. Grudzień 2019.
Tego mieszkania ktoś się wyprowadził.
No tak, ostatni lokatorzy wyprowadzili się z tego miejsca w zeszłym roku, czyli w 2020. Tu wisiał krzyż, zobacz, jak to się odznaczyło. Widać wyraźnie. Tu na ścianie wisiał krzyż.
Mhm.
Dobra, wychodzimy stąd. Eksploracja krótka, ale naprawdę, zobaczcie, no wszystko wygląda w ten sposób, nie da się nigdzie wejść. Nawet gdyby nam się udało przez jakieś okno, ale no chodzi ochroniarz po osiedlu, więc trzeba uważać. To nawet gdybyśmy weszli do któregoś z mieszkań, aczkolwiek wszystkie szyby są całe i okna są pozamykane, to nie wyjdziemy z niego, no bo wszystko jest po prostu zamurowane, a wszystkie klatki są zamknięte na kłódkę, jak widzieliście wcześniej, więc nie ma możliwości wejścia. No ale mniej więcej widać, jak to wygląda. Nie jest jeszcze bardzo zniszczone. Ta klatka schodowa przypomina niejedną, w której mieszkają moi znajomi. Nieraz są w gorszym stanie klatki schodowe, w których się mieszka, generalnie rzecz biorąc. Także my się już żegnamy z Michałem dzisiaj i do następnego razu.
Żegnamy się.